Siemanko ziomeczki, z tej strony Kenic i dzisiaj gramy w Minecrafta bez kwadratów, a więc yy, co ja mam w łapce? Co ja mam w łapce? Otóż to jest yy, przedmiot dodany przez inną modyfikację. A więc, co ten mod dodaje? Otóż pierwszą rzeczą, którą dodaje mod, jest yy, plan, planning table. Mm, teksturką niezbyt się różni od e, normalnego y, tego crafting table. No, przynajmniej górą, nie różni się, ale dołem trochę różni się. A więc, czym się, do czego ten planning table służy? Jak widzicie, mam tutaj już wszystkie projekty, bo ja nie wgrałam żadnych tam różnych tego typu yy, jakby to budowli. I tutaj mogę planować budynek. Jak zaplanować taki budynek? Już Wam pokazuję. Kraftujemy z dziewięciu kawałków papieru blue, blue perki, czy jak to się mówi? Nie wiem. Wsadzamy do yy, tego blue do planning table. Wstawiamy określoną liczbę inksanków. Wybieramy, yy, wybieramy budynek, klikamy, mamy nasz plan. Ale to nie wszystko, co daje nam modyfikacja. Nie, to nie jest tak, że kliknę, bum, domek mi się zbuduje. Nie, to jest w ogóle inaczej. A więc widzimy się za małą chwileczkę. A więc witam Was jeszcze raz. Muszę, chciałbym sobie trochę piasku pozbierać, gdyż to będzie nam potrzebne do budowy naszego takiego standardowego, małego domku. Myślę, że będzie ładny. No przecież go w każdej wioskach widział. Żeby był aż taki mega powalający, to nie, ale musiałbym gdzieś znaleźć piasek, którego niestety tutaj nie ma. Pytanie, ale jak mało lagów, no nie? Patrzcie, płynnie jakoś chodzi. Tak jakoś nigdy nie chodził. Och, i tutaj widzicie nowego waypointa. I to tutaj się kiedyś wybierze. Yy, może jeszcze w tym odcinku, bo będzie... Tak, w tym odcinku, bo tam będziemy robić dom. I tam też jest taka im, trochę impon... O, proszę, trzcina. Szukałem jej. Hmm. Głupie. No nie wiem, nie wiem. To je, widzimy się, jak znajdę piasek. Dobra? Widzimy się. Tak, fajnie. Okej, ziomeczki, witam Was. E, jako już znalazłem już trochę piasku, trochę sobie go pokopiemy. Tylko jest pytanie. Trochę... Nie, kopiemy. Yy, a więc jak wykopię wszystko, wykopię trochę piasku, widzimy się w naszej bazie cave'owej. Chyba że zobaczę coś fajnego, to będziemy się jeszcze widzieć. No, Otóż tutaj widzicie, tutaj zaznaczyłam waypointa LOL. To jest taki cave. I jeszcze zaznaczyłem tutaj dojście do takiej łatwe, ładnego biomu tam się zaczyna, czy nie, nie, to nie wiem, coś bagie, coś wybagiennego, nie no, chyba nie bagiennego, bagienny biom jest taki trochę y, bagienny, nie, nie, to nie było super, super, po prostu, super. Y, bagienny biom jest taki smutny, taki niefajny, taki lianami porośnięty. Oczywiście bez urazy, jeśli ktoś lubi ten biom, ale według mnie jest trochę taki postęp zrobił Mojang. Yy, postęp zrobił, gdyż taki fajny biom wymyślił, bo tych biomów jest mało. Nie no, teraz w update'cie jeden siedem muszę nie narzekać, yy, mogę nie narzekać, gdyż dodano więcej biomów, aż dwa, aż więcej i uczęścili trochę więcej tych biomów, no, że są częściej te biomy spotykane, na przykład mycelina była strasznie rzadko spotykana. Też taki, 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 e, no te biomy ogólnie teraz się częściej spotyka. I powiedzcie mi, czy teraz nie można przepalać tego... What? Hmm? Widzimy się za chwilę. No wiecie co, coś tak mi tu trochę podśmierduje. Podśmierduje. Od kiedy szkła się nie przepala? No i jakie mam teraz uzyskać szkło? Nie wiem, no. Mm, to może zróbmy tak. Ja włączę game moda, wyrzucę piasek, wezmę określoną liczbę szkła i węgiel oczywiście. I chyba będzie tak sprawiedliwie. No. Open to LAN, allow cheats, start LAN world. Du, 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 du.